Cześć! Dziś opowiem Wam historię, która rozgrywa się od tysięcy lat. Historię o tym, jak człowiek, niezależnie od epoki, zmaga się z tym samym dylematem. Jak odróżnić zdrowe pragnienia od tych, które nas niszczą? Jak odnaleźć wolność w świecie pełnym pokus? I dlaczego cierpienie może być drogą do przemiany? W tej opowieści spotkamy współczesnego terapeutę uzależnień Roberta Rutkowskiego, psychologa głębi Carla Junga, biblijnych proroków, rosyjskiego pisarza Fiodora Dostojewskiego i cesarza filozofa Marka Aureliusza. Każdy z nich, choć z innej perspektywy, dotyka tej samej prawdy. Zaczynamy. Wyobraźcie sobie człowieka, który każdego dnia staje przed wyborem sięgnąć po kolejną przyjemność, czy powiedzieć stop. To nie teoria, to codzienność każdego z nas. Robert Rutkowski nazywa to pułapkami przyjemności. W swojej książce pisze o tym, jak szybkie, dopaminowe strzały, alkohol, narkotyki, zakupy, gry albo scrollowanie social mediów stają się formą ucieczki. Ale ucieczki od czego? Rutkowski miał osiemnaście lat. Był juniorem reprezentacji Polski w koszykówce. Z zewnątrz sukces, przyszłość, talent. W środku napięcie, lęk, osamotnienie. Ojciec? Surowy, emocjonalnie nieobecny. Kochanki, krzyki, brak czułości. W takim świecie heroinę wziął z ciekawości, ale też z desperacji. Mówił, to było jak znieczulenie. Na chwilę zapomniałem o wszystkim, ale potem było tylko gorzej. Rutkowski czasami nocami błąkał się po dworcach, żebrał, płukał brudne strzykawki, żeby móc się znowu ukłuć. To nie była już chęć przyjemności. To był głód, potrzeba odcięcia się od bólu.
I to właśnie miał na myśli Carl Jung, gdy pisał o psychicznej energii libido. Według niego, kiedy człowiek nie znajduje twórczego lub duchowego ujścia tej energii, zaczyna, no, zaczyna ją marnować. Na nałogi, na obsesje, na iluzje. W Biblii tę wewnętrzną walkę symbolizuje historia Adama i Ewy. Sięgają po zakazany owoc, chcąc więcej wiedzy, kontroli, władzy, ale płacą za to utratą niewinności. Dostojewski idzie dalej. W Braciach Karamazow bohater Iwan mówi: jeśli Boga nie ma, wszystko wolno. To już nie tylko pokusa, to pytanie o sens istnienia. Co nas powstrzymuje, gdy znika moralny kompas? W innym fragmencie swojego życia Rutkowski przyznaje się do irracjonalnej zazdrości. Zazdrościł pijakom, mówił: alkohol jest legalny, akceptowany, łatwy, a ja musiałem ryzykować życie dla dawki. To uczucie było dla niego sygnałem. Jak bardzo jesteśmy uwięzieni w iluzji. Marek Aureliusz, stoik, pisał: opanuj swoje myśli, a nikt cię nie zniewoli. Ale jak to zrobić, gdy cały świat krzyczy: zasługujesz na więcej, zasługujesz na wszystko? Te wszystkie głosy, Rutkowski, Jung, Biblia, Dostojewski, Aureliusz, mówią jedno. Walka z pragnieniami to walka o autonomię. Nie chodzi o to, by stłumić popędy, ale by je zrozumieć i prowadzić. Robert Rutkowski przeszedł piekło. Dosłownie. W Oswoić narkomana pisze: to, co mnie zabiłoby, stało się moją siłą. Był moment, gdy miał dość. Wielokrotne odtrucia, głód, samotność. Ale pojawiła się decyzja, terapia. Czytał historie innych ludzi wychodzących z nałogu. To dawało mu nadzieję i poczucie, że nie jest sam. Sport, który kiedyś był jego światem, wrócił, ale w nowej roli. Jako narzędzie, jako droga.
Rutkowski mówi, to była moja forma terapii. Złość zamieniłem na siłę, emocje na energię. Sport pomógł mu ukierunkować libido, tak jak o tym pisał Jung. A sam Jung między tysiąc dziewięćset trzynastym a tysiąc dziewięćset osiemnastym rokiem przeżywał głęboki kryzys. Prowadził dialogi z wyobrażanymi postaciami ze swojej nieświadomości. To wtedy zrodziła się koncepcja indywiduacji. Procesu, w którym integrujemy w sobie cień, rany, traumy. To nie jest droga bez bólu, to droga przez ból. W Biblii Hiob traci wszystko. Dzieci, zdrowie, majątek, ale nie przestaje ufać. I to w cierpieniu odnajduje głębszą wiarę. Jonasz uwięziony w brzuchu ryby dopiero wtedy zaczyna rozumieć sens swojego życia. Dostojewski w Zbrodni i karze Raskolnikow morduje, bo chce dowieść swojej wyższości. Ale dopiero gdy przyjmuje karę i cierpi, zaczyna być człowiekiem. Rutkowski wspomina, że musiał zmierzyć się z toksycznymi relacjami. Ojciec, ten sam, który go ranił, czasem ratował, ale nigdy nie nauczył go, jak kochać. Dopiero konfrontacja z tą historią pozwoliła mu się uzdrowić. Marek Aureliusz znów przypomina, przeszkoda staje się drogą. Cierpienie nie jako cel, ale jako narzędzie. Jak mówi Rutkowski, nie chodzi o to, by przestać czuć ból. Chodzi o to, by przestać go zagłuszać. Gdy przejdziemy przez walkę i przez cierpienie, pojawia się pytanie, co dalej? Dla Roberta Rutkowskiego to świadoma przyjemność. Nie ucieczka, nie kompulsywne jedzenie, picie, seks, ale wdzięczność. Kawa, kawałek czekolady, dotyk drugiego człowieka. Nie z poczucia winy, ale z obecności. W Alkoiluzji Rutkowski mówi wprost. Żyjemy w alkoholowej sekcie. Media, reklamy, kultura. Wszystko mówi pij, świętuj, baw się, ale za tą fasadą kryją się dramaty. I dlatego tak ważne jest otworzyć oczy.
Jung mówi o symbolicznym życiu. Kontakt z mitami, sztuką, snami. To właśnie w nich libido znajduje swoje prawdziwe źródło mocy. Psalm szesnasty, jedenaście. U Ciebie pełna pełnia radości. Nie asceza, nie reples, rep, represja, relacja. Dostojewski pisał: człowiek nie może żyć bez czci i miłości. Transcendencja to nie idea, to konkret. Pomoc drugiemu człowiekowi. Czasem właśnie temu, którego wcześniej się nienawidziło. Rutkowski mówi: czytanie historii innych ludzi dało mi życie. Teraz ja piszę swoją dla innych. A Marek Aureliusz kończy: wszystko, czego potrzebujesz, już masz. Wolę, rozum, miłość. Wolność to nie brak granic, to zdolność do wyboru tego, co naprawdę ważne. Na koniec zostawię Was z pytaniami. Tymi, które zadają sobie wszyscy bohaterowie tej opowieści. Co tak naprawdę kieruje moimi pragnieniami? Czy to, co sprawia mi przyjemność, buduje mnie, czy niszczy? I gdzie szukam punktu odniesienia, gdy świat krzyczy: miej więcej? Rutkowski powiedziałby: zacznij od wdzięczności. Jung: wsłuchaj się w sny. Biblia: szukaj najpierw Królestwa Bożego. Dostojewski: kochaj konkretnego człowieka, a Marek Aureliusz: żyj tu i teraz. A ty? Daj mi znać w komentarzach. Do usłyszenia.